Do komórki możemy wprowadzić jeden z trzech typów danych. Możemy wprowadzić tekst, możemy wprowadzić liczbę, bądź możemy wprowadzić formułę. Wpiszmy sobie na przykład Kowalski. To jest przykład tekstu. Przykładem liczby będzie sto dwadzieścia. Przykładem liczby będzie sto dwadzieścia przecinek pięć. Przykładem liczby będzie liczba ujemna minus dziesięć. Przykładem liczby będzie też data. Excel przechowuje daty jako liczby. Spójrzmy sobie jeszcze na wartości liczbowe i na tutaj tę wartość tekstową. Domyślnie Excel wartość tekstową wyrównuje do lewej, natomiast wartość liczbową w komórce wyrównuje domyślnie do prawej. Po tym również można poznać, czy w komórce znajduje się wartość liczbowa, czy wartość tekstowa. Jeżeli na przykład pomylimy się i wpiszemy zamiast przecinka kropkę, dla Excela będzie to tekst. Widzimy, wartość została wyrównana do lewej i Excel traktuje tę wartość jako tekst. Trzeci typ danych – formuły. Przykładami formuł mogą być proste operacje matematyczne, na przykład dodawania, lub mogą to być funkcje wbudowane. Excel posiada zbiór funkcji wbudowanych i takim przykładem takiej funkcji wbudowanej jest funkcja suma. Formułę rozpoczynamy od wpisania znaku równa się. Wpiszmy najprostszą możliwą formułę równa się jeden dodać dwa. Po zatwierdzeniu klawiszem Enter widzimy, iż w komórce pojawia się wynik formuły. Innym przykładem formuły będzie równa się, zaznaczmy komórkę F siedem, dodać i komórkę F osiem i zatwierdźmy klawiszem Enter. Jak widzimy, w formułach możemy stosować adresy komórek. I przykład wspomnianej już funkcji suma. Wpiszmy sobie równa się suma, otwieramy nawias i zaznaczamy F siedem, wciskamy klawisz Ctrl na klawiaturze i przytrzymując klawisz Ctrl zaznaczamy drugą liczbę i puszczamy i zatwierdzamy klawiszem Enter.